Uwaga, to będzie bardzo techniczny filmik. Będę w całym filmiku tylko podstawiać pod wzory i pokazywać Wam miejsca, na które trzeba uważać, ale to będzie bardzo techniczna sprawa. Uwaga! W poprzednim filmiku wytłumaczyłam, skąd ten wzór na sumę początkowych wyrazów ciągu geometrycznego. W ciągu geometrycznym zawsze będą prosić o kilka wyrazów, bo podnoszenie do wysokich potęg jest, no nie oszukujmy się, czasochłonne i po co na to tracić czas na maturze. No to, kochani, kilka przykładów. Zaczynam. Mam policzyć sumę sześciu wyrazów. Pierwszy wyraz dwa, a Q wynosi też dwa. Do szóstej jeden odjąć dwa. Mam dwa razy jeden odjąć sześćdziesiąt cztery przez minus jeden. Dwa razy, tu mam minus sześćdziesiąt trzy na minus, czyli mamy sześćdziesiąt trzy, czyli mamy sto dwadzieścia sześć. Mamy. Następne S sześć. Tym razem pierwszy wyraz to jedynka, a Q wynosi jedna druga. S sześć i mamy tak, pierwszy wyraz jeden, Q wynosi jedna druga, czyli jeden odjąć Q do n tej, czyli do szóstej, jeden odjąć Q. Więc tak, jedynkę sobie ten tutaj daruję i mamy jeden odjąć jedna sześćdziesiąta czwarta przez jedną drugą. Mamy tu, moi drodzy, sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąte czwarte przez jedną drugą, czyli sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąte czwarte razy dwie pierwsze, skróci się dwójka i mam sześćdziesiąt trzy trzydzieste drugie. Bierzemy dalej. S siedem. Pierwszy wyraz trzy, Q minus dwa. S siedem. Pierwszy wyraz trzy, a Q minus dwa. jeden odjąć minus dwa do siódmej. jeden odjąć Q. Uwaga, potęgowanie jest ważniejsze. Najpierw trzeba spotęgować, czyli jeden odjąć i minus dwa do siódmej jest minus sto dwadzieścia osiem. jeden plus dwa, czyli trzy w sumie. E, czyli wychodzi jeden plus dwa, sto dwadzieścia osiem, sto dwadzieścia dziewięć, tak, tu trójka z trójką mi się skracają. Bierzemy dalej. S pięć. Pierwszy wyraz minus cztery, Q trzy. trzy do piątej, czyli minus cztery razy jeden, osiem. trzy do piątej to jest dwieście czterdzieści trzy przez minus dwa. Tu mi się czwórka i minus dwójka skrócą przez minus dwa. I mam dwa razy minus dwieście czterdzieści dwa, czyli minus czterysta osiemdziesiąt cztery. Bierzemy dalej. S dziesięć.
Pierwszy wyraz trzydzieści dwa, drugi jedna szesnasta, tu jedna trzydziesta druga, tu jedna szesnasta, więc Q wynosi, zobaczcie, to przez to, jakby ktoś nie wierzył, dzielę na jedna trzydziestą drugą, czyli razy trzydzieści dwa pierwsze, Q wynosi jeden, yy, Q wynosi dwa, czyli jedna trzydziesta druga, a tu Q wynosi dwa, czyli odjąć dwa do dziesiątej, jeden odjąć dwa, jedna trzydziesta druga razy jeden odjąć tysiąc dwadzieścia cztery przez minus jeden, jedna trzydziesta druga razy, e, tu będzie minus tysiąc dwadzieścia trzy przez minus jeden, czyli będzie tysiąc dwadzieścia trzy. Niech to powiedzmy zostanie, nie będę się tutaj bawić w jakieś skracanie. Bierzemy sobie dalej S dwadzieścia, o uwaga, dużo, ale Q wynosi jeden, ciąg stały złożony z samych szóstek. Tych szóstek jest dwadzieścia, czyli sześć razy dwadzieścia, sto dwadzieścia. Tak, dlaczego? Bo ciąg jest stały, same szóstki. I jeszcze S osiem, pierwszy wyraz siedem, Q minus trzy, czyli jeden odjąć Q do n, czyli do ósmej, jeden odjąć minus trzy. Kalkulator niezbędny będzie mi, bo to jest tak siedem razy. jeden odjąć minus trzy do ósmej, to jest to samo co trzy do ósmej.
Nasza jest bardzo
Yy, I mam
To jest tłumaczone z rosyjskiego i to jest takim dziwnym językiem, trochę chyba gdzieś on jest prostszym językiem, to
hop, jest. I tu będę miała siedem razy. I tak, tu jest minus sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt przez cztery. Już to, słuchajcie, biorę. Dzielę na cztery. Eee, I mam tysiąc minus, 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 minus tysiąc sześćset czterdzieści i ostatecznie razy siedem, jedenaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt na minusie. Tak? Bardzo techniczna sprawa. S sto raczej nigdy nie trafimy, na pewno. Pierwszy wyraz, bo tu by było Q do setnej, jeden odjąć Q. Tutaj zrobię z buźką. Więc ogólnie pamiętajcie, n wyraz to jest pierwszy wyraz razy Q do n tej, jeden odjąć Q do n tej, jeden odjąć Q. Uważać trzeba przy minusach. Poza tym, no bardzo techniczny był ten filmik.